Yo, siemano, z tej strony Kuba. Dzisiaj zagramy sobie w Minecraft, ale 40 osób na 40 osób. Czyli tryb, który ja nigdy jeszcze nie grałem. Dobra, po prostu tak gramy. Zobaczymy, zobaczę, jak to w ogóle jest, bo no, jeśli chodzi o wrażenia, tak nazwę, to brzmi fajnie w miarę. Okej, dobra. Lecimy. Tutaj. Wow! Aha, to nas ten. Tepa tu. Oho. Dobra, to nieźle. Ja bym poleciał gdzieś se na diaksy. O, tu są, dobra. Lecimy. Kurczę, zarąbał. Aha, mamy po łóżku. Super. Aha, tu są trzy życia jakby. Okej, idziemy sobie. O, już myślałem, że spadnę. Dobra. Aha, chciałem do góry polecieć, ale nie pykło. Dobra. Wezmę taki klocek. Okej. Lecimy. No to nieźle. To może być bardzo długa ręka. Nie tu. Tutaj. Wezmę sobie to. Dobra, jeszcze jednego fireballa sobie wezmę. Pyk. I dodam. Okej. No i jakiś koleżka mi tu... Kurde. O ty! Dobra, idę tam.
Aha. Dość nieźle. Nie gadaj, że znowu łóżko zniszczą. Ej, dobra, ja bym się wbił do tych żółtych, bo mnie wkurzają. O kurde, cofnęło mnie. No weź mnie, nie ten. Aha, a ja no znowu. Aha, nie. To nie do nas, aha, dobra, to super. Okej, cyk. Ha, babik. Kurde, no. O, takiego farta miał. To ty szmato. Dobra, niech on go zrzuci, błagam. No i super. Dobra. Kupuję, idę teraz kupić rzeczy. Cyk to. Cyk. Bum. Hehe. Spadł. <laughs> Spadł znowu. Aha. Jest! To jojoj. Dobrze. Jo. Nara. No ja nie mogę. O, ile... Dobra. Na tym środkowym zamku chyba nie mają tylko beda. Dobra. O ty! Ty! Aha. No.
Kurde, weź mi nie laguj. No, to jest. W końcu. Dobra. Okej, lecimy sobie. Gdzie jest? No i znowu jakiś żółty, nie no, znowu jakiś niebieski tu wbija. Nara. Kupmy sobie bardzo dużo fireballi. TNT, oh yeah, dobra. Ja chyba im tam wbijam się na beda. Aha, nie, zapomniałem o jednej ważnej rzeczy. Super, ale my najpierw tracimy beda. Nieźle. Nara. Gdzie oni mają tego beda? Aha, chyba oni na tym środku mają. Dobra, błagam, żeby mnie teraz ktoś nie zestrzelił fireballem. Ja! Oho, kolega się mój chyba tam wbija. Ja jeszcze się troszkę boję robić TNT jumpy. Aha, dobra. Chyba on tu idzie w tym momencie. Heh. Aha! On ten! O nie! Dobra, ja już wolę ten. I tak mnie... Ajajaj. Kurwa. Dobra, lecimy kolejną arenkę.
Gdzie są te generatory? Tu. Dobra. Dobra, mamy już to. Cyk, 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 cyk. Pyk. Okej. Ja bym chyba od razu poleciał na ich beda. Dobra, koleżko, co ty tu robisz za dziwnym kocopoły? Co on robi? <laughs> Uuu, 14! Dobra, ja mu to wyrzucam, żeby ten robił z tym pożytek. Nara. Ja nie, no co? Dobra, ja chyba biorę te diaksy. Lecimy szybko. No i my. No super. <laughs> I tak za to nic nie mogę kupić. No kurde, znowu do nas. A nie, do nich. O, super. No, do nas tym razem, ale to chyba nie będziemy mieli po bedzie, nie? Nie? Dawaj to szybko. Kurde, bez przerwy się mylę. To. Dobra, wełny mam. Firebola sobie wezmę. I teraz idę. Czy oni im zniszczą drugiego beda? Uuu, już myślałem, że nie doskoczę.
Co jest? Czemu oni go nie atakowali? Oj! Chyba kolejny bedzik. Pi, no co za cham, no. Dobra. Kurde, bez przerwy. Ale mi się dziwnie gra. Gdzie oni mają zniszczonego beda? Mi się zdaje, że to się liczy tak, że na przykład, kurde, nie wiem, jak to <laughs> wytłumaczyć. Dobra. Ja to sobie tak. Cyk, cyk. Cyk. Lecimy firebola. Już myślałem, że któryś mnie goni. No kurde, weź mnie! No nie no! To jest bez sensu. No i dalej nie mogę wyrzucać. A. Dobra, trzeba im jakoś zniszczyć. O, a nie, oni już mają zniszczone to. Dobra, super. To bierzemy fireball i ich zrzucamy. <laughs> Dobra. Gdzieś mam wełnę, lecimy.
Wither. <laughs> Dobra, bierzemy to. I może kupimy sobie nie tu. Jest, dobra. Teraz bierzemy i kupujemy to. Firebola, dobra, lecimy koleżków zrzucać. Ich już jest tylko 20, oni już mają przegraną gierkę. Chyba już przejęliśmy tak spawn, ale co? <laughs> Oho, nieźle. Czy my tu mamy jakiegoś zioma, który by se wyszedł? Aha, czemu? Czyli chyba tylko to dla nich. <laughs> Chwila. You can't use your any... Aha, dobra. To co to za sklep? Oho! Nieźle.
Dobra. O kurde. <laughs> Ile? What? Dobra. Dobra, ja się tu schowam. Ja nie mogę. On miał z 5 HP chyba. 2,5, sorry, 2,5. O, ja nie mogę i znowu od nowa do nich lecieć. Oni teraz z bazy nie wyjdą. Z bazy na stówę nie wyjdą. Kurde, jakbym miał kamienny mieczyk, to bym chyba raczej... Chociaż nie wiem. <sighs> Fireballem chyba raczej mnie nie zastrzelą, bo są w bazie, więc... No ja ich raczej w sumie też. <laughs> O ja. Więc fireballe odpadają. Jest jedynie może uda się jak któregoś z nich wyłapać samego i wziąć go naklepać. O ty! O ty, koleż. Ja tu szybko przejdę. Hej, co, frajerze?
Kurde, no nie! Nie gadaj, że ich jest tylko czterech, dobra. Oni mają dojazd, dobra. Trzech teraz. Szybko, wełnę jakąkolwiek. Cyk, idę tam szybko, szybko. Dobra, jak teraz ich tam w kilku pójdziemy, to na stówę mają ten, mają po gierce. Oho. Nie, już nie dadzą rady już. To już przesądzone. No kurde, weź mi sprintuj. O, dobra, ostatni. Aha, ten niebieski lata. Aha. Dobra, to ja zeskoczę. On lata, o ja nie mogę, tak będzie ciężko go spacyfikować. Ile mu je, a ile w ogóle Wither ten? Teraz pytanie, ile Wither ten? Ile, bo w nieskończoność na stówę nie będzie go miał. O, Victory. S. Yo, yo, yo. Dobra. <laughs> Dobra, no. W dzisiejszym filmiku to by w sumie było na tyle, nie? Mi się podoba ten tryb. Mi bardzo się podoba wręcz. Taki, wiecie, odświeżenie niekonwencjonalne mi się podoba bardzo to, że są trzy łóżka i trzy życia jakby. Oraz że są większe generatory, to też jest fajne. Więc w dzisiejszym filmie to by było na tyle. I ja się z wami żegnam. Oraz zostawcie sobie kawa, dla was to jedno kliknięcie, a mi to bardzo pomaga. Więc no, ja się z wami żegnam. Nara.